Cześć, witam Cię serdecznie w salonie Południowe Lutnictwo w Olkuszu. Jesteśmy firmą, która profesjonalnie zajmuje się tematem instrumentów smyczkowych. Jeżeli takowych poszukujesz, to na pewno dobrze trafiłeś. Dzisiejszy materiał powstaje we współpracy z firmą Stentor, która jest jednym z czołowych producentów instrumentów smyczkowych na rynku europejskim. A dzisiejszy materiał poświęcimy właśnie modelowi Graduate tysiąc pięćset czterdzieści dwa, czyli instrumentowi, który rynek pozycjonuje w lekko wyższej półce cenowej, ale oczywiście jeszcze niezbyt wysokiej, także na pewno każdy uczeń może sobie pozwolić. Dlaczego mówię uczeń? Ponieważ ten instrument występuje w rozmiarze od cztery czwarte do jedna ósma, także już nawet takie małe maluszki mogą sobie taki instrument kupić i na nim zacząć swoją przygodę z instrumentem. Także słuchajcie, ja tutaj ten instrument oczywiście mam, za chwilę go Wam troszkę bliżej postaram się zaprezentować, a potem sobie posłuchamy próbek dźwiękowych, które nagrała nasza skrzypaczka Ania. Mam nadzieję, że będzie to dla Państwa owocny filmik i dzięki temu łatwiej podejmiecie decyzję odnośnie wyboru swojego instrumentu. Także słuchajcie, model Graduate yy, dostajecie przede wszystkim w zestawie z takim bardzo fajnym futerałem prostokątnym, który jest naprawdę wysokiej jakości. Tutaj mamy torbę na nuty i na jakieś różne akcesoria. Możemy sobie tutaj wszystkie spokojnie zmieścić. W środku oczywiście kołderka, instrument dostajemy przykryty, warto tego używać. No i oczywiście instrument. Zestaw składa się ze smyczka, też bardzo dobrej jakości, może go tutaj wyjmę, pokażę. Jest to smyczek sześciokątny z naturalnym włosem, z hebanową żabką, z takim pięknym tutaj oczkiem perłowym, także naprawdę bardzo przyzwoity smyczek. Yy, oprócz tego dostajemy oczywiście kalafonię. Też jest to nieco lepsza kalafonia niż w tych instrumentach uczniowskich, taka większa, w fajnym pudełeczku. Także na pewno będzie się świetnie sprawdzać. Są jeszcze tutaj paski do futerału oczywiście na plecy. No i teraz przechodzimy do samego instrumentu. Instrument wygląda w ten sposób. Od razu rzuca się jego kolor. Jest nieco bardziej ciemny niż instrumenty z poprzedniej serii. Jeżeli nie widzieliście tych prezentacji, to śmiało zapraszam do innych moich filmów. Tutaj mamy takie matowe, matowy lakier. Jest to instrument właśnie ciemny, półmatowy. Nie świeci się tak, tak bardzo od światła. Jest dodatkowo jeszcze cieniowany tutaj ten lakier, także naprawdę bardzo ciekawie to wygląda. Jeżeli chodzi o materiały, no to tutaj mamy lity klon z tyłu, lity klon na bokach i lity świerk z przodu. Osprzęt jest cały z hebanu, czyli ko-, zarówno kołki, które są naprawdę z wysokiej jakości hebanu, bardzo twarde, bardzo fajnie się na nich stroi instrument. Tak samo podstrunnica jest też oczywiście hebanowa i hebanowy jest podbródek. W zestawie dostajemy też bardzo fajnej jakości struny. Tutaj producent niestety nie podaje, jakie to konkretnie są struny. Ja myślę, że możemy zakładać, że po prostu są to struny seryjnie produkowane dla Stentora, ale są to struny naprawdę wyższej jakości niż te instrumenty poprzednich serii, czyli Student Standard, Student jeden i Student dwa.
Także tak instrument wygląda. Ja myślę, że jeżeli chcecie dokładniej sobie go obejrzeć, to najlepiej skorzystać ze zdjęć na naszej stronie internetowej lub na stronie producenta. A teraz Was zaproszę do posłuchania próbek dźwiękowych i miłego odbioru. Do zobaczenia. Cześć!